Podjeżdżamy, ale się też dymimy. Ta nie wróży zbyt dobrze. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Znowu BeamNG Drive i dzisiaj, słuchajcie, będziemy tymi pięknymi pojazdami uciekać od powodzi i dosłownie każdy z tych botów i ja oczywiście będą walczyć o życie, będą szukać drogi na sam szczyt, na sam szczyt wulkanu. Tutaj oczywiście muszą się zatrzymać, żeby nie skończyć jeszcze gorzej. Zaczynamy od Hyundai'a. Obstawiajcie, który kolor wygra. Jedziemy po wygraną. Z Teslą się ścigamy. Jedziemy nadal prosto, może pojedziemy. Za nimi spróbujmy Co? Chłopaki, co wy robicie? <laughs> Oni się wywalili już. Dobra, szybko, szybko, ktoś tam spadł. Gonimy Ferrari. Za nami jest Tesla i G-klasa. Jak najszybciej trzeba podjechać, żeby przeżyć. Okej, hamujemy. Wyprzedzamy prawie Ferrari. Zjeżdżaj, zjeżdżaj, wyprzedzamy Ferrari. Drogi nie pamiętam zbytnio, więc to może być największy problem. Wyprzedziło nas. Dobra, nie no, musimy go dogonić. Ma na pewno więcej mocy, ale my jesteśmy szybsi na zakrętach. Tylko muszę tą trakcję wyłączyć, bo mi przeszkadza tylko. Okej, wjeżdżamy tutaj już pod górę, serio, jesteśmy wysoko. Teraz w lewo. Zobaczmy, jak sobie radzą inni. Za nami jest Ferrari, tu jest G-klasa praktycznie niewidoczna. Tutaj dalej jest Hummer. Grzesiu okno sobie wywalił. Mamy gościa z pługiem i mamy Teslę rozwaloną. A Matizowi widzę, że się nie śpieszy. Grzesiu, przyspieszaj, bo będzie źle zaraz. Z tobą to samo. Czemu same Grzesie są ostatnie? A ten, który wypadł na początku, to jest Sivetta i jest pod wodą. Dobra, tu trzeba serio uważać na zakręty. Ciekawi mnie, czy Ferrari sobie poradzi. Radzi sobie na razie. Tutaj jedziemy na pewno w lewo. Okej. Zobaczcie, wszyscy są za nami. Każdy zna trasę. Nie, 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 nie. Jest źle. Jedno, co ty robisz? Szybko, bo zaraz G-klasa tu będzie. Gdzie ona jest? Stary, drogi pomyliłeś. Jedziesz w stronę powodzi. W każdym razie powodzenia. Gonimy Ferrarkę, zobaczcie, rozwaliła się. Wjeżdżamy tutaj pod górkę, ta górka jest dość duża. Nie wiem, czy Ferrari sobie poradzi z nią. Jedź, jedź, proszę, zobaczcie, jedzie. Podjedź, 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 proszę, proszę, proszę. Ferrari też podjeżdża. Tutaj w lewo. Mam nadzieję, że inni sobie poradzą. Jedziemy. Jesteśmy już prawie przy wulkanie. Nie, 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 jedź, jedź, jedź. Dobrze, dobrze. Proszę, proszę. Zobaczcie, ja ledwo tu podjeżdżam. Nie! Jedź, jedź, nie! Dobra, powoli, powoli hamuj, powoli! Jedź do przodu, do przodu, do przodu! Jest, jest, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Musimy tu zawrócić. Nie w ten sposób!
Dobra, wyjadę, okej. Tutaj trzeba się po prostu ładnie rozpędzić. Jest! Jest! Zobaczcie, Grzesiu z Grzesiem w sumie walczą o to, żeby podjechać. Woda jest naprawdę już blisko. I uwaga, jesteśmy na miejscu. Z tego co widzę, inni jakoś sobie radzą. Ten sobie jedzie pod wodą, z wyłączonym silnikiem, co prawda, ale w środku jest jakoś dziwnie sucho. Grzesiu jeszcze walczy, znaczy próbował przynajmniej, bo jest pod wodą. Jako że ten Matiz jest szczelny, możemy mu delikatnie <laughs> otworzyć drzwi. Hammer się rozbił. Ferrari spadło z tej góry, z tego co widzę. Ten to w sumie nie wiem gdzie jest, z tą Teslą tak samo. I tak naprawdę jesteśmy sami. Przechodząc dalej, mamy teraz innych uczestników z innej strony i powódź robi się oczywiście coraz szybsza. Zobaczcie, jesteśmy praktycznie na brzegu. Ledwo wyjechaliśmy z łodzi i musimy uciekać w tamto, zobaczcie, jak to daleko jest, w tamto miejsce. Także najpierw zaczynamy od łatwego poziomu. Grzesiu jest w Matizie, ma najgorsze auto, ale on sobie poradzi. Zaufajcie mi. Czemu nas Lambo popycha? No zostaw mnie. Okej, zostawiamy wszystkich z tyłu. Mamy rozwalony przód, nie wiem czemu. Albo zresztą dajmy im szansę. Zobaczmy, jak oni sobie radzą. Jedzie Audi, przejechało Lambo. Gdzie jest Grzesiu? Czy Grzesiu w ogóle jedzie? Jedzie, zobaczcie, nawet z włączonymi światłami jedzie, gonimy go! Jedziemy za Grzesiem, Lambo wypadło! Zobaczmy, jak sobie poradzi, będziemy też go troszkę przyspieszać, bo ta powódź jest akurat wolniejsza. Grzesiu, będę twoim przyjacielem tym razem, pomogę ci, nie martw się. O, przepraszam. Jedź, Grzesiu, nie bój się tych zakrętów, to wystarczy skręcić. Ops, także jedziemy za Audi. <laughs> Musimy dogonić Audi teraz, bo Grzesiu nam przepadł. Jak wygląda sytuacja z wodą? Nie widzę zbytnio nic jeszcze. Jedziemy tutaj w dół z dużą prędkością. Dobra, tutaj wyhamuj, Skrimi, Jest źle. Jest źle, ale jakoś sobie poradzimy. Ja nie wierzę, że to auto jedzie. Jeszcze nie mogę skręcać. Dobra, to jest jednak nie jest tak dobrze, jak myślałem. Powódź jest jeszcze daleko. Audi nigdzie nie widzę i mam rozwalone koła, więc jest naprawdę źle. Gdzie jest Audi? Widzowie, nie wiem jakim cudem. Jestem tutaj, co nie? Tutaj się podjeżdża, tędy się podjeżdża i się jedzie tam. Tymczasem Audi jest w tym miejscu. Czy one chyba spadło tędy?
Chociaż jeszcze się nie poddało, ale nic już nie zrobi. Tymczasem do Grzesia właśnie dociera woda. Powodzenia, Grzesiu. <laughs> A ja muszę, nie wiem jak, podjechać tu pod górkę. Jakoś koło mi się naprawiło w miarę. Podjechać pod górkę, tylko mi skręca cały czas. Podjeżdżamy, ale się też dymimy. To nie wróży zbyt dobrze. My również odpadliśmy. Weźmy tym razem nieco wolniejszy samochód, żeby dopasować się do Grzesia. Weźmy sobie Forda Transita. I uwaga, zaczynamy wyścig. Zobaczcie, wszyscy nas wyprzedzili bez problemu. Chociaż jedziemy Fordem Transitem, mnie to nie dziwi. Najważniejsze jest to, żeby wygrać z Grzesiem. Teraz powódź jest oczywiście dużo szybsza, więc trzeba dużo bardziej uważać. Nie no, musimy go wyprzedzić, bo to jest żałosne, jak przegramy z naszym wyimaginowanym przyjacielem. Okej? Teraz długa prosta, długa prosta, wyprzedzamy Grzesia, wyprzedzamy Grzesia. Zjeżdżaj z drogi, zobaczcie, on też skraca. Okej, od wewnętrznej, od wewnętrznej, lekko go walnąłem. Jadę na drzewo! Nie, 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 nie działa samochód. Widzowie, Grzesiu nas porobił. Zobaczmy w takim razie, jak sobie ci uczestnicy poradzą, bo z tego co widziałem, Lambo wypadło z drogi. Grzesiowi się nie śpieszy, chociaż ma mocny... Grzesiu, miało ci się nie śpieszyć. Co ty zrobiłeś? Lambo właśnie jest pochłaniane przez wodę. Zobaczcie, że ta woda serio dość mocno przyspieszyła i Audi nawet się ledwo wyrobi. Zobaczmy, czy się w ogóle wyrobi. Okej, jedzie, jedzie, tu jest woda, już jest serio blisko ta woda. Zostało samo Audi. Nie, a uderzyło właśnie w ścianę, bo nie mogło skręcić. Wjeżdża właśnie na teren. Okej, podjeżdża pod górkę bez problemu. Bez problemu radzi sobie z terenem. Teraz tutaj w lewo. Co? Ej, nie! Nie! Co ty robisz? Stój! Stój! Widzowie, nikt nie wygrał. Zobaczcie, on jedzie prosto do wody. Nie ma już w ogóle szansy na ucieczkę. Nikt tego nie wygrał. Tym razem powódź będzie jeszcze szybsza, chociaż mi się ani razu nie udało, ale zaufajcie mi, w końcu się uda. Mamy teraz troszkę lepsze auto, mamy G-klasę, mamy 3 wozy policyjne, które będą nas gonić w dodatku. Logika Skrimiego, jak się nie udaje, to trzeba zrobić ciężej. Uwaga, zaczynamy! Musimy uciec!
Jednak za szybka ta powódź trochę. Uciekamy raz jeszcze! Grzesiu! Grzesiu jest goniony przez policję, to strasznie... Widzowie, zepsułem wszystko. Wszystko <laughs> Grzesia walnęli jeszcze! Grzesiu, uciekaj! Biorę ich na siebie! Zacznijmy w takim razie raz jeszcze, bo ja nie wiedziałem, że ten samochód ma aż takie problemy ze skręcaniem. No w sumie jest wielkim suwem, więc co się dziwić. Audi nas wyprzedziło, ale nie dam się! Nie dam się! Nie wiem, gdzie jest Grzesiu, bo policja jest przed Grzesiem. Mam nadzieję, że mu nic zbytnio nie zrobili. Jedź! No popycha nas! Przebił mi oponę! Mam 3 przebite opony, przecież teraz nigdzie nie dojadę. Ale trudno, spróbujemy. Tylko nie mogę skręcać, ani jechać w Nie mogę. No, nic nie mogłem zrobić. Jak ten samochód wygląda? Ale jadę jeszcze! Nie wiem jakim cudem, ale jeszcze... Już nie jadę. Gdzie jest Grzesiu? Zobaczcie, Grzesiu jedzie sobie na spokojnie i zostawił policję w tyle. Tymczasem woda już ich dogania. Zmieńmy sobie auto na troszkę inne, takie, które się troszkę lepiej prowadzi. W sumie bardzo, bardzo lepiej prowadzi. Zobaczcie, tutaj bez problemu te Lambo doganiamy. Okej, okej. Jedź. Jedź! Teraz na maksa! Cały czas na maksa! Zostawiliśmy wszystkich w tyle, nawet sygnałów policyjnych nie słyszę. Lambo chyba wypadło z drogi, bo go nie widzę kompletnie. Ale słyszę sygnały, więc ta policja naprawdę nie jest wolna. Audi jest też za nami, a ja się zagapiłem i prawie wjechałem w drzewo. Dobra, będzie dobrze, będzie dobrze, Skrimi. Skup się, skup się, jedź! Nawet nie wiem, jak wygląda sytuacja z wodą, ale chyba bardzo źle. Zobaczcie, tam wszystko jest zatopione. Dobra, nie wiem, co tu za zakręty są, więc się boję szybko bardzo jechać. Okej, tutaj w dół na maksa, cały czas na maksa. Hamujemy, przynajmniej staramy się wyhamować. Jest! Audi jest za nami. Naprawdę dobrze sobie radzi, ale powódź jest pod nami! Dosłownie pod nami! Zobaczcie, nie wiem, czy Audi się wyrobi w ogóle, żeby zdążyć! A ja się zagapiłem i troszkę skręcam auto, ale nieważne. Jedź, Skrimi, jedź, Skrimi, musisz dojechać. Musisz dojechać, proszę. Ona jest dosłownie pod nami. Dobra, teraz będzie mocno pod górkę, więc uciekniemy, uciekniemy, szybko, szybko, szybko. Tędy, tędy. Dobrze, dobrze, zobaczcie, tam wszystko się zatapia już. Jedź! Nie!
Bak paliwa się uszkodził! Dobra, dojadę, dojadę, muszę dojechać. Muszę dojechać, proszę, paliwo mi ucieka, proszę. I to szybko mi ucieka. Mamy tu ostry zakręt. Tam będzie praktycznie z górki. Palę się! Jak to się palę? Dlaczego? Dlaczego? Bo paliwo wyciekło. To niemożliwe. Nie dodaję gazu, lekko się palimy tylko. Wszystko jest w porządku. Troszkę większe spalanie, ale jesteśmy już! Nie no, rozwaliłem koło! Skręcać nie mogę! Jedź, jedź, to jest tutaj, Skrimi! Silnik się psuje. Silnik się zepsuł. Ja idę na piechotę. Ja idę na piechotę, muszę to wygrać. Zdążę! Zdążę! Biegnij, Skrimi! Zobaczcie, to jest zaraz za nami. Idź! Szybko! Szybko! Nie! Nie! No i utonęliśmy. Wracamy do tej BM w takim razie, bo nią się naprawdę dobrze jeździło. Tylko to nie jest chyba ta wersja, którą miałem wcześniej. I latam bokami. No i nie skręcam tak dobrze jak wcześniej. Czemu to lata bokami? <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda. Taki sam samochód policyjny, nie licząc tego, że troszkę inna wersja, ale jest za nami. Postarajmy się wyprzedzić Audi tutaj, które jest. Okej, nie skręciło z tego, co widzę. Jedziemy bokiem. Czy możesz przestać latać bokami, proszę cię? Co? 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 Co się niby stało? <laughs> Nawet tamta policja się zszokowała. Nie no, jeszcze raz. Teraz mamy właśnie tą lepszą wersję, która lepiej sobie dosłownie wszędzie radzi. Zobaczcie, Lambo zostawiamy z tyłu, wszystkich zostawiamy z tyłu. Gdzie jest woda? Woda jest blisko. Dobra, szybko, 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 jedź, jedź, Skrimi. Zobaczcie, nawet Grzesiu jeszcze żyje. Woda jest dosłownie przy nim. Tu jest policja, tam jest Grzesiu, a my jesteśmy daleko, daleko. Tutaj? A gdzie jest Audi? Audi jest tutaj, czyli jest przed policją jeszcze. Lambo jakimś cudem w ogóle żyje. Jeszcze nie wypadło z drogi. Jedziemy po wygraną. Tu teraz trzeba dohamować. I to tak konkretnie. I zobaczcie, jak daleko jest ta woda w porównaniu do wcześniejszej wersji. Obstawiajcie, czy ktokolwiek zdąży dojechać. I uwaga, wjeżdżamy pod górę. Nic nam się zbytnio nie uszkodziło, więc jest dobrze. Tu trzeba ładnie wyhamować. Najważniejsze, żeby baku paliwa nie rozwalić, ani miski olejowej. Gdzie jest woda? Woda jest blisko. Jedź, jedź, jedź. Zobaczmy, gdzie... Ona jest serio blisko. Okej, cofaj, jedź do przodu, jedź do przodu, jedź do przodu, jedź do przodu. Ja muszę się skupić na jeździe, a nie na patrzeniu, gdzie co jest. Audi nawet nie zdążyło dojechać. Zobaczcie, jak blisko nas jest ta woda. Ale jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy już bezpieczni. Dosłownie parę zakrętów. Tutaj właśnie niedawno, o właśnie, jest nasza postać. I uwaga, co to jest? Co to jest? Co to się pojawiło? <laughs> Czemu jakiś wielki cień się pojawił? Okej, coś dziwnego żyje w tej wodzie. I zobaczcie, udało nam się dojechać. Wskakujemy w takim razie do lawy. Liczymy, że przeżyjemy. Może być ciężko. Może być na pewno ciężko. I jedziemy w otchłań, żeby uciec od tej powodzi. Tylko nic nie <laughs> widzę. I to jest jakieś dziwne ostatnie miejsce w jaskini. Może ta woda chociaż jest jakaś specjalna. Niczym się nie różni od tej z powodzi. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.